Cześć moi drodzy, witam zwłaszcza w dzisiejszym nagraniu, witam zwłaszcza rodziców kilku latków, 2, 3, 4-latków, czyli jest to wiek dzieci, gdzie one bardzo mocno, szybko, intensywnie nam się rozwijają, poznają świat, ale nie tylko jest to rozwój fizyczny, jest to również rozwój psychiczny, emocjonalny. Jak sobie poradzić z tak intensywnie rozwijającym się dzieckiem? Ja Wam polecam serię o Guciu, o bardzo sympatycznym jednorożcu, który przeżywa dosłownie to wszystko, co my i nasze dzieci. Ja Wam akurat prezentuję Gucia, który się nudzi i Gucia, który jest zdenerwowany. Bardzo fajnie zilustrowane są to książeczki poręczne do małej rączki. Obecnie panuje duża moda na jednorożce, więc chyba też dlatego naszym bohaterem stał się jednorożec. To, co mi się bardzo podoba, już Wam pokazuję, muszę tylko odnaleźć, to oprócz tego, że Gucio tłumaczy, przeżywa to samo, co nasze dzieci, więc będzie bliski naszym dzieciom, ale nie tylko tłumaczy, ale pokazuje, jak sobie radzić z daną emocją. I tutaj każda część, każda książka ma w sobie ćwiczenia oddechowe. Krok po kroku jest napisane, co należy zrobić, żeby na przykład poszło sobie zdenerwowanie lub się zmniejszyło. Gucio są to książki o emocjach i o tym, jak sobie z nimi radzić. W tym słoneczku zawsze znajdziecie informacje o ćwiczeniach oddechowych, że ta książka zawiera ćwiczenia oddechowe. Zarówno przy nudzie, jak przy zdenerwowaniu Gucio Wam pomoże. A tych emocji jest naprawdę cała seria. Bardzo serdecznie Wam polecam z wydawnictwem Debit.